Siemano, witam Was w kolejnym odcinku serii Bartek w pięć minut. Dzisiaj pokażę Wam patent, który odkryłem w sumie parę dni temu, czyli użycie trendy farszu firmy Melvit do czegoś, do czego nie zostało to stworzone, czyli jako dodatek do dania, a nie farsz na przykład do pierogów. Podamy go z rybką, rybka będzie usmażona z chipsem ze skóry, do tego zrobimy fajnego stir fry'a warzywnego, czyli jeden do jednego coś, co moich gości bardzo zaskoczyło. Jak to zrobić, jak to smakuje, tradycyjnie oglądajcie do końca i dowiecie się na pewno. Pozdro! A więc tak, ze względu na to, że sam farsz gotuje się około dwudziestu minut, od niego zaczniemy cały przepis, czyli biorę opakowanie, nacinam i wsypuję do szklanki. Proporcje są dwa do jednego, czyli jeden kaszy, dwie proporcje wody.
One, two, three, jump!
Jedna szklanka mojej kaszy ląduje mi na ten moment do gara, do którego dodaję dwie szklanki wody. Całej z góry solę i zostawiam na piętnaście do dwudziestu minut właśnie w osolonej wodzie, tak żeby wszystko mi się wygotowało i cała woda została wsiąknięta przez nasze warzywka i kaszę. Po około dziesięciu do dwunastu minutach biorę się za przygotowanie reszty moich warzywek, czyli odpalam indukcję, na patelnię dodajemy szczodrą ilość oleju, czyli około piętnaście mililitrów jednej łyżki stołowej i zaczynamy kroić nasze warzywka, czyli cebula w grubsze kawałki, ale także pokrojona w coś ala piórek. Akurat cebuli nigdy za mało, nigdy dosyć. I tak, cebula pokrojona od razu idzie nam na patelnię. Im dłużej ją smażymy, tym więcej słodyczy nam ona oddaje do jakiegokolwiek dania. Boczniaki w bardzo podobny sposób kroimy na po prostu delikatnie mniejsze kawałki. Ogólnie ilość, rodzaj warzyw zależy tylko od Was, tak samo jak i sposób pokrojenia i to, co do nich dodacie. Ja lubię takie klasyczne połączenie cebula, papryka, czosnek, yy, grzyby. Czekam, aż cebula nam się zesmaży, wtedy dodajemy nasze boczniaki, później dodajemy naszą paprykę i na sam koniec botwinkę. Kiedy cebula jest już przesmażona, czyli nabiera złocistego koloru, w tym momencie dodaję do niej boczniaki. Pamiętajcie, że grzyby ogólnie są bezwartościowe, czyli nie mają w praktyce żadnych wartości odżywczych, co za tym idzie, ich ilość nie ma znaczenia dla naszego zdrowia, a dodaję tylko i wyłącznie ze względów organoleptycznych, czyli smakowych innymi słowy. Teraz, oprócz grzybów, kroję paprykę, podobnie jak wcześniej, po jednej ściance. Podobnie jak wcześniej, podobnie jak w ostatnim odcinku, który macie tutaj na górze. W międzyczasie, kiedy moje warzywa mi się smażą, rozgrzewam drugą patelnię. To na razie ma dosyć, dlatego przełożę to tutaj do ostygnięcia. Cała woda została wsiąknięta jakby przez kaszę i próbowałem tego, naprawdę rewelacyjne. Na sąsiednią patelnię tak samo dość szczodra ilość tłuszczu. Pamiętajcie złotą zasadę. Im więcej dajecie tłuszczu do smażenia, tym mniej tłuszcz, tym mniej produkt ma tego tłuszczu w środku. Dlatego warto o tym pamiętać, szczególnie jeżeli dbacie o linię.
Do mojej cebuli z boczniakiem wlatuje mi już papryka, a widzę, że tutaj tłuszcz także mi się rozgrzał, dlatego na tej desce już nic nie będę robił, dlatego dam to łososia i go przyprawię samą solą z obu stron. Tak przyprawionego łososia daję skórą do dołu na rozgrzany tłuszcz. Łososia będziemy smażyć do momentu, kiedy od strony skóry około dwóch trzecich tej ryby już się zetnie. Wtedy obrócimy ją na drugą stronę, dodamy dwa ząbki zgniecionego czosnku i będziemy smażyć przez około trzydzieści sekund. Wtedy ryba będzie idealnie lekko różowata w środku, nawet trochę bardzo różowata w środku, ale co za tym idzie niesamowicie delikatna i smaczna, a skóra wytworzy nam naprawdę bardzo zacny chips. Dobra. Moja papryka też już jest bardzo fajnie przesmażona, dlatego teraz na ostatnią minutę, bo myślę, że tyle nam zostało do tego, żeby nasz łosoś był w miarę dobry do jedzenia, warzywa zawsze mogą nam odpocząć, dajemy naszą botwinkę do środka naszych warzyw, które nazywam pieszczotliwie stir fry. Całość mieszam i smażę maksymalnie dwie minuty, po czym dodaję sos sojowy. A jak widzicie, rybka jest już tak w dwóch trzecich ścięta, dlatego teraz obracam ją na drugą stronę. I tym się nie przejmujcie, bo to jest czarne, wygląda jak spalone, ale gorzkie nie jest. A to, co jest najważniejsze, to to, że uzyskaliśmy chips ze skóry. Teraz łososia smażę maksymalnie minutę i to jest taki duży maks. Ja preferuję trzydzieści sekund, bo im bardziej on jest różowy, tym dla mnie to jest lepsze, ale dodaję do tego czosnek. Czyli tak, żeby zaromatyzować dodatkowo tłuszcz. Przy okazji stir fry jest już wysmażony, dlatego dodaję tutaj dziesięć mililitrów sosu sojowego. trzydzieści sekund mi minęło, dlatego wykładam moją rybkę na papier, tak żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu, ale dodatkowo nie zapominam, żeby wyciągnąć mój czosnek, który po prostu dodam od razu do mojego stir fry'a. Według mnie potrzebuję to odrobiny jeszcze więcej, ale struktura i sos jest bardzo fajny, dlatego niestety zastąpię to solą. Taka ilość nam wystarczy. Wykładam moją kaszę. Tak samo ją sprawdzam, czy jest wystarczająco słona. Malutką szczyptę dodam. To, co jest ważne, kiedy ona nam ostygała, cała woda została wchłonięta, wszystkie smaki są w środku, a teraz na sam koniec dodam do tego małą kostkę masła. Masło ląduje mi do środka, a całość mieszam. Dodaję moją kaszę gryczaną. Do tego teraz nasz łosoś z chipsem ze skóry. Tutaj tuż obok dodajemy nasze warzywka w formie stir fry'a. Tak wygląda moje danie. Użyłem tutaj nietypowego trendy farszu, który użyłem jako dodatek skrobiowy, ale gwarantuję Wam, jadłem to samo danie dwa dni temu, było niesamowicie fajne, przyjemne, proste i szybkie, jeżeli chodzi o czas Waszej pracy. No niestety trzeba chwilkę poczekać na nasz farszyk, ale tak czy inaczej warto. Naprawdę warto to zrobić, tak samo jak wydaje mi się, że warto oglądać ten program, dlatego zostaw subskrypcję i zapraszam Cię do oglądania następnych odcinków. Pozdro!